Elo, elo, no siema, siema, siemano, uuu, ale ten. Wiecie co, kiedyś był taki film, który ja zrobiłem, o Boże, kiedy to było? Był kiedyś tam w grudniu po południu zrobiony, tylko on był tak jakby, że pod koniec grudnia i w sumie to nie po południu, tylko jakoś tam w południe. Czy coś, a potem był jakiś taki film w garncu, znaczy w marcu i ten, i na nim było mówione, że był tam ten film, no. W ogóle widzicie, ile te neonoiry kosztują? Jo, pierdziele, ale pieniędzy naleciało, co? Normalnie, ja myślę, że jakby normalny Polak zobaczył tyle pieniędzy, to by powiedział tak. Pewnie tak by powiedział, bo już by zemdlał, co? No, ale proficik siadł na nich. Ale fajny profit, nie no, fajny. Ja wam pokażę, ile na ten. A ja kupowałem za sto dziewięćdziesiąt sześć, no to tak... Żart. Czy nie? Nie żart, dobrze. dziewięć złotych na sztuce. Ile sztuk? dziesięć w ekwipunku, tutaj sześć, siedem, osiem, dziewięć. Na kebaba. Albo trzy. I jeszcze ten o trzy więcej. Pozdrawiam. W każdym razie ten film będzie tro-, trochę dotyczył mało, ale nie do końca. Pa. Są takie itemy, takie na przykład to. I zobacz. To one są wystawiane tam, o kiedyś kurwa, o to różnie są. No i pa, masz te takiego tego. I on se na przykład jest tam, że o coś tam. I zobacz, jaki wykres ma. Siu kurwa, czekaj. Bo kiedyś on był taki, że a nagle uuu, żołnierzu, coś tam, nie? I w ogóle. Jakbyście sobie wzięli kurwa tego skina tu. Mm, ciekawe, czy jest taki, czy nie ma. Chwila, jak go znajdę, to będzie, jak go nie znajdę, to go nie będzie. Yy, kurwa, nie ma. No dobra, prawie był. Także spoko. Jakby był. Dobra, chuj, inny. Yy, wezmę tego. O, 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 o. Bo ja go wysyłałem tego, trigger. Yy, o, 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 o. A takiego i ten, i to, i to. Pa. Yy, ten. O, o, kurwa, jest! Mamy to. Pa, zoba. Masz sobie takiego, o, no nie? Ja go nie wypłacę. Pewnie zapytasz dlaczego. No kurwa, dlatego. No mam nadzieję, że to już jest wystarczająca yy, wiadomość zwrotna dla ciebie. Ale masz se takiego, nie? No. I zobacz to. Masz se tego, o, takiego, o, tu, ten, ten, o, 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 i o. No właśnie. Ja na przykład miałem kiedyś tak, że dla beki skupowałem tego typu skiny, jak były warte tam nic, coś takiego, jak były warte tyle i kurwa czekałem, aż tak zrobią, nie? Na małpie je skupowałem. Dlaczego? Bo się mieliło w ten sposób pieniądze. No i kiedyś one były warte nic, jeszcze przed sekundą i nagle zrobiły tak ziup. Dlaczego? Bo są se skiny, tak jak kiedyś powiedziałem, które zawsze ci zrobią ziup. I ja się zastanawiałem, ile mam do tego ten, czy robić to, czy nie robić. E chuj, kurwa, teraz robię ten film, nie? Pa, masz se takiego M cztery. Ja już dawno chciałem o nim zrobić film. Bo w pewnym momencie to był za darmo, dosłownie, nie wiem, za złoty pięćdziesiąt był, czy jakąś taką miał cenę. Jakiś taki przyjebany był, jeżeli chodzi o cenę. Za darmo w każdym razie rozdawali je.
Można sobie było przyjść i powiedzieć tak: panie, nasyp mi pan do woreczka mm, tysiąc Night Terrorów za sto złotych. I dawali ci je, tak o. I one nagle powbijały normalnie dwa ziko, tak o, zoba. Jak sobie weźmiesz kurwa na małpę wejdziesz, to cały ten czas, ca ale calutki. Night Terror w tym, no, w Field Testedzie był warty złoty sześćdziesiąt. No i cały czas jest, jak sami sobie możecie zobaczyć. To jest zajebisty skin. Ile go wchodzi na stronę? Z kurwa tryliard. Dosłownie. Możesz sobie tak zrobić i cały dzień kurwa tak siedzieć i je wypłacać. Yy, I ten skin ogólnie był warty nic. I co ja zrobiłem, kiedy był warty nic? No jak to co kurwa? Napełniłem nim magazyn na dwóch kontach, bo ten chyba, czy, czy coś takiego, nie wiem. Z osiemset ich kupiłem, coś takiego. I czekałem kurwa, aż podrożeją, bo wiedziałem, że kiedyś w końcu będą musiały. Coś się w końcu na rynku wydarzy takiego, że będą warte normalnie. No i są, no co, elegancko. I to są tego typu skiny jak Pit Viper, Night Terror, Deagle Trigger Discipline. Teraz tych skinów więcej w ogóle doszło, trochę do tego, ale masz na przykład kurwa A K Uncharted, który zrobił dokładnie to samo. Kurwa, pojebana jakaś ilość skinów. Ja czekam dalej na A W P Capillarę na przykład, która powinna coś takiego zrobić, a dalej tego nie zrobiła. Mm. Są jakieś yy, Glocki Moonrise'y. Powinien tak zrobić Uspal Pinkamo. Kurwa, milion tych skinów jest, dosłownie. To wystarczy wejść na małpę, zrobić tak. Tak, kurwa, tak. Tak, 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 tak. Tak. O. Cena yy, min. Coś kurwa mam chyba ustawione pojebane. Nie no, co ja. Dobrze mam wszystko poustawione. No kurwa. Aha, bo jest w P L N. Naprawdę tak zrobiliście? Ale zajebiste. To trzeba tak. O. I se wystarczy przeglądać to. Znajdziesz takiego Uncharted'a, wpierdalasz go na Steamie i sprawdzasz, czy się zgadza. Znajdziesz takiego Acherona, to jest dosłownie taki sam skin, sprawdzasz, czy się zgadza, nie? Tam czarny to pomijasz, nie? Ale Blue Play, no kurwa, kolejny taki zajebisty skin. Corinthian, to jest kolejny. Di- Directive, zajebisty skin. Serpent, to jest zajebisty skin. To samo, zajebisty skin. I sobie patrzysz po prostu, lecisz, kurwa. Jakiś jest pojedynczy, sprawdzasz go. No ciekawe, czy działa, czy nie działa. Ja go wezmę, dla beki nawet. Niech będzie, kurwa. I tak lecisz se, jak pojeb. Cały dzień. No, i elegancko. I tak samo, y, ten, Emphorosaurus Field Tested, kurwa, to samo, zoba, zoba, ja pokażę, pokażę dla widza. Mm, M cztery, Emphorosaurus. Kurwa. Emphorosaurus.
O, ten kurwa, zobacz, to samo, ja, ty, zobacz, zobacz. Siu kurwa, normalnie, tak o, zrobił sobie tak. Czaisz, o co chodzi? To jest, to było dobre. I jak se tak wziąłeś, na przykład, znaczy, wiadomo, bo kiedyś to się tak dało zrobić na przykład, żeby sobie siedzieć przez cały kurwa na przykład miesiąc, zbierać te skiny do takiego, do takiej kupy, uzbierać tego na przykład, nie wiem, dziesięć magazynów czy coś tego typu, dziesięć dwadzieścia magazynów i jak coś takiego przyszło, to wtedy to wziąć, wypierdolić na hita. I wtedy z takich dziesięciu magazynów, no dajmy na to, że się zarabiało, żeby cię nie skłamać, jakbyś uzbierał dziesięć magazynów Emforozaurusów, no to zarobek z takich dziesięciu magazynów Emforozaurusów byłby na przykład z pięć tysięcy. Przy kwocie inwestycji około czternaście. To jest to ogólnie. To jest bardzo dobry, dobra przebitka. No teraz się już nie, teraz nie jest tak zajebiście, no bo wiadomo, że konto ciężko nimi wypełnić, ale dla sprytnego i cwanego, dla Polaka śmierdziela, no, no tak kurde, zależy jak zinterpretujecie moje słowa, tak to nazwę. I jeszcze były te minimalwery. No kurwa!